Jestem gotowa do spania, ale że dzisiaj było dosyć intensywnie pod kątem in vitrowym, a ja zdecydowałam się dzielić tą swoją ścieżką także wtedy, kiedy jest mniej komfortowo, to opowiem. Pierwsza rzecz, którą zrobiłam dzisiaj rano po przebudzeniu, to było oczywiście sprawdzenie wyników badań wczorajszych krwi, hormonów. No i z tego mojego rozeznania, które nie jest oczywiście za duże, ale już mi wynikało, że jest dobrze. Zadzwonił pan doktor i mi to potwierdził. Powiedział, że i wyniki tych badań, i U S G wskazują na to, że owulacji nie było. Powiedział, że mogę czekać do wtorku, kiedy mam wizytę z lekarzem, a także właśnie wtedy będę miała znów U S G i badania krwi. Lekarz też powiedział, że on za bardzo nie ufa tym testom owulacyjnym, no ale zdaję sobie sprawę z tego, że przez to, co wydarzyło się w zeszłym miesiącu, to ja pewnie będę je dalej robiła. No i ja potwierdziłam, że tak, będę je dalej robiła. Po tej rozmowie z lekarzem poszłam zrobić test. Tam ta kreseczka była jaśniejsza. Więc spokojnie udałam się na protest, wróciłam z protestu, zrobiłam test i niestety, ale tam kreseczka była no niemal identyczna jak ta wyjściowa. A w instrukcji jest napisane, że jeśli jest taka jak ta testowa, albo ciemniejsza, ciemniejsza nie była na pewno, no ale była podobna, no to wtedy owulacja się zbliża i będzie prawdopodobnie od dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin. No więc ja przerażona. Już nie wiem, czy jechać jutro od razu na badania krwi i U S G. Gdzie? Jutro jest niedziela. Moja klinika nie działa. Jak to w ogóle ogarnąć? Starałam się znaleźć jakieś miejsca, które jutro mogłyby to zrobić. Oczywiście wszystko prywatnie, za całkiem spore pieniądze. No i w końcu odpuściłam, dlatego że też mój narzeczony powiedział, żebym już nie myślała o tym i że spokojnie. Też jakoś tak racjonalnie mi wytłumaczył, że nawet jeśli to będzie jutro albo pojutrze, to przecież wyjdzie to w badaniach, które będziemy mieć w poniedziałek albo wtorek. No mam badania zarezerwowane na wtorek, ale mogę przecież w poniedziałek się zgłosić, żeby jeszcze w poniedziałek były. To znowu jest jakaś moja inicjatywa. Wolałabym, żeby to było monitorowane po prostu odgórnie, a nie tak, że ja cały czas się stresuję, sprawdzam, walczę, zastanawiam. No i zrobiłam kolejny test owulacyjny, półtorej godziny po tym, który wyszedł taki dosyć ciemny. No i okazało się, że jest zupełnie jasny. Podejrzewam, że to dlatego, że piłam, a później dopiero z waszych odpowiedzi zrozumiałam, że nie powinno się raczej dwie godziny przed tym testem pić, bo wtedy jest rozwodniony bardziej mocz i <laughs> No ale już zupełnie nie wiedziałam, co myśleć. Zupełnie. Poszłam na spacer z Guciem i dosyć szybko zaczęłam czuć skurcze. Takie coraz bardziej intensywne. Skuliłam się, zadzwoniłam do narzeczonego, poczekałam, aż przyjdzie. On poszedł z nim dalej na spacer, no bo Gucio musi iść na spacer, a ja zawróciłam, <laughs> właściwie pędziłam do domu. Skurcze były coraz silniejsze, to były takie bóle, no znajome mi, endometrialne. Wróciłam do domu i wtedy zaczęło się naprawdę, naprawdę silnie. Wzięłam y, mocne leki przeciwbólowe, weszłam do wanny, teraz jestem właśnie po kąpieli. No i powoli odpuszczało, odpuszczało, aż minęło. Bardzo możliwe, że te bóle są spowodowane dosyć dużymi dawkami estrogenu, które teraz biorę. Estrogen jest takim hormonem, który może podsycać objawy endometriozy, ale już jest lepiej. Teraz staram się rozluźnić, odprężyć, nie myśleć. Jeśli w poniedziałek będę załatwiać te badania U S G i krwi, to zajmę się w tym w poniedziałek i tak jutro przecież klinika nie działa. A jeśli nie w poniedziałek, to na wtorek mam zamówione i tak. Więc cokolwiek zrobię, to będzie najlepsze, co mogę zrobić. <laughs> Nic więcej zrobić nie mogę, a, a nie chcę się już teraz stresować. No i takie to przejścia. Mogą wydawać się banalne, mało znaczące. Pewnie w obliczu <laughs> świata takie właśnie są, ale, ale dla mnie są teraz całkiem sporą częścią świata. Nie chcę powiedzieć całym, ale czasem tak właśnie czuję.